Wieś rybacka, ukryta wśród pagórków i lasów województwa zachodniopomorskiego, była miejscem, gdzie dni mijały cicho i powoli, jak tafla wody jeziora Drawsko w bezwietrzny poranek. Latem wieś żyła bardziej, turyści przyjeżdżali tu dla spokoju, dla ryb i dla przestrzeni. Ale zimą i jesienią wszystko cichło. Zostawali tylko ci, którzy znali każdą ścieżkę, każdą zatokę i każdą zmianę pogody po zapachu wiatru. Janusz Wróbel miał siedemdziesiąt dwa lata, ale ruchy wciąż pewne, ręce spracowane i mocne. Przez ponad czterdzieści lat uczył biologii w szkole średniej w Szczecinie. Po przejściu na emeryturę sprzedał mieszkanie i zamieszkał na stałe w domku letniskowym nad jeziorem. Dom był niewielki, drewniany, ale zadbany, z zielonymi okiennicami, tarasem od strony jeziora i pomostem, który sam zbudował wiele lat temu. Janusz był wdowcem. Jego żona, Halina, zmarła dziesięć lat wcześniej, a jedyną osobą, z którą utrzymywał regularny, ciepły kontakt, była jego córka Marta i jej ośmioletnia córka, Zosia. Dziewczynka była jego oczkiem w głowie. Każde wakacje, ferie i długie weekendy spędzała właśnie u niego. Wędrowali razem po lesie, obserwowali ptaki. Janusz uczył ją rozpoznawać tropy zwierząt i gatunki drzew. Gdy Zosia przyjeżdżała, w domku robiło się głośniej, jaśniej, jakby przybyło światła. Tego lata Marta zgodziła się, by Zosia spędziła z dziadkiem prawie cały sierpień. Dziewczynka miała przed sobą trudny rok szkolny, a Janusz zapewniał, że zadba o naukę, odpoczynek i regularne posiłki. Będę uczył ją łowić ryby tak, jak Halina kiedyś mnie, mówił przez telefon. Marta się śmiała, choć miała lekkie przeczucie niepokoju, którego nie potrafiła nazwać. Sierpień był ciepły, słoneczny, z lekkimi wieczornymi mgłami nad jeziorem. Codzienna rutyna Janusza i Zosi była niemal rytualna. Rano śniadanie na tarasie, potem wypad nad wodę, czasem pływanie łódką, zbieranie grzybów, wieczorne opowieści przy herbacie. Sąsiedzi, głównie starsi ludzie i kilku wędkarzy, widywali ich często. Zosia zawsze w kapeluszu z daszkiem, z siatką na motyle i notesikiem, do którego zapisywała wszystko, co dziadek jej mówił. W czwartek, siedemnastego sierpnia, pogoda była spokojna. Niebo zasnute lekką mgłą, bez wiatru. Około godziny czternastej Janusz zadzwonił do sąsiada, pana Romana, by zapytać, czy widział jego wiadro na robaki. Krótka rozmowa, śmiech. Wypływamy na chwilę, może coś złowimy, rzucił na koniec. To był ostatni kontakt. Wieczorem, około osiemnastej, sąsiedzi zauważyli, że łódka Janusza nie wróciła. Początkowo nikt się nie przejął. Może zostali dłużej, może poszli nad drugi brzeg. Ale gdy zapadł zmrok, a światła w domku nadal były zgaszone, pani Jola, sąsiadka z naprzeciwka, zadzwoniła do Marty. Ta, zaniepokojona, zadzwoniła na policję. Patrol dotarł około dwudziestej drugiej.
Domek był zamknięty, w środku porządek, nic nie wskazywało na włamanie. Na stole stała niedopita herbata Zosi, na kanapie leżała jej bluza. Policjanci rozpoczęli przeszukiwanie brzegu. W nocy do akcji dołączyli strażacy z łodzią motorową. Nad ranem zlokalizowano łódź, dryfującą bezwładnie na środku jeziora, około trzysta metrów od brzegu. W środku były dwie wędki, torba z prowiantem i czapka Zosi. Nie było śladów walki, przewrócenia ani krwi. Zaczęły się dni poszukiwań. Strażacy, nurkowie, psy tropiące. Przeszukano każdy centymetr brzegu, las, wodę do głębokości piętnastu metrów. Bez skutku. Jezioro Drawsko, jedno z najgłębszych w Polsce, nie oddawało tajemnic. Ludzie spekulowali. Utonięcie, ucieczka, porwanie, ale nie było śladów. Kamery w okolicy nic nie zarejestrowały. Telefony Janusza i Zosi milczały. Ich ostatnia lokalizacja pokrywała się z miejscem odnalezienia łodzi. Marta przeżywała dramat, jakiego nie życzy się nikomu. Z dnia na dzień rzuciła pracę, przeprowadziła się do wsi, zamieszkała w domku ojca. Codziennie chodziła nad brzeg, rozmawiała z policjantami, rozwieszała plakaty, prosiła media o nagłośnienie sprawy. W wywiadach powtarzała: Zosia nie zniknęła bez śladu. Ona gdzieś jest. Moje dziecko żyje. Z czasem zainteresowanie mediów osłabło. Ludzie mówili, że to pewnie wypadek tragiczny, ale naturalny. Marta się nie poddawała. Zatrudniła prywatnego detektywa, przeszukiwała internet, rozmawiała z jasnowidzami, choć wcześniej w to nie wierzyła. Zamykała się w pokoju Zosi i wąchała jej rzeczy. Każdy przedmiot, rysunek, zabawka były świętością. Nad jeziorem wróciła cisza. Jesień przyszła z deszczem i chłodem. Domek Janusza wydawał się opustoszały, mimo obecności Marty. Ludzie ze wsi zaczęli jej unikać. Nie z powodu złości, z powodu bezsilności, bo nie wiedzieli, co powiedzieć. Gdy jezioro zamarzło w grudniu, nikt już nie liczył na cud. Zimą jezioro Drawsko zamierało. Lód pokrywał jego powierzchnię jak martwy pancerz, cichy i bezlitosny. Nadbrzeżne trzciny szumiały tylko, gdy wiatr przeciskał się między nimi, a ślady na śniegu znikały z każdą kolejną godziną. Mieszkańcy wsi Rybacka przestali mówić o Januszu i Zosi. Może z litości, może z bezradności. Czasem tylko w sklepie ktoś szeptem wspomniał, jeszcze ich nie znaleźli? Ale nikt nie oczekiwał już odpowiedzi. Marta trwała. Jej twarz poszarzała, ruchy były szybkie i nerwowe, jakby próbowała wygonić z ciała bezustanny lęk. Codziennie wychodziła na pomost, wpatrując się w zamarzniętą taflę. Jej dłonie były spękane od mrozu, palce zaciskała na kubku z herbatą lub telefonie, który wciąż miała przy sobie. Czekała na telefon, na znak, na sen, który przyniósłby rozwiązanie.
Ale śniła tylko fragmenty. Echo śmiechu Zosi, plusk wody, wzrok ojca z oddali. W styczniu Marta zaczęła przeglądać wszystkie dokumenty ze śledztwa. Uparcie, strona po stronie. Analizowała logi telefoniczne, nagrania z kamer z sąsiednich miejscowości, zeznania sąsiadów. Zatrzymała się przy czymś, co wcześniej uznała za drobiazg. Relacja starszej kobiety, pani Heleny, która mieszkała samotnie po drugiej stronie jeziora. Kobieta zeznała, że wieczorem siedemnastego sierpnia, około godziny dziewiętnastej, usłyszała dziwny hałas, jakby klakson lub pisk. Potem wszystko ucichło. Policja uznała to za nieistotne. Ale Marta wróciła do tego zapisu. Pomyślała, że jeśli tam coś się wydarzyło, to może ktoś albo coś pozostawiło ślad. Gdy lód zaczął topnieć w marcu, nad jeziorem pojawili się pierwsi rybacy. Jednym z nich był Andrzej Malec, mężczyzna po pięćdziesiątce, samotnik, który całe życie spędził nad wodą. Rybak, ale też człowiek obserwacji. Prawie nie rozmawiał z innymi, ale był obecny, jakby jezioro było jego domem. dwunastego marca, tuż po świcie, Andrzej wypłynął swoją starą łodzią w okolice, gdzie wcześniej znajdowała się łódka Janusza. Woda była zimna, jeszcze pełna resztek lodu i gnijących roślin. Andrzej zarzucił sieci, jak robił to od lat. Po godzinie poczuł opór, myślał, że to konar, może resztki starych sieci, ale gdy zaczął wyciągać linę, coś w nim zadrżało. Z wody wyłonił się splot mokrej siatki, trzcin i czegoś jeszcze, koloru różowego. Na pokładzie wśród splątanych wodorostów leżała dziecięca torebka, jasno-różowa, z nadrukiem wróżki i połyskującymi cekinami. Była przemoczona, zniszczona, ale wyraźnie należała do dziecka. Andrzej zamarł. Znał historię Zosi. Wiedział, że taka torebka widniała na plakatach rozwieszanych przez Martę. Nie dotknął jej więcej. Zawinął znalezisko w folię i wrócił do brzegu. Od razu pojechał na posterunek policji. Torebkę otwarto w obecności Marty. W środku znajdowały się para dziecięcych rękawiczek z jednorożcami, zalany wodą zeszyt z rysunkami i naklejkami oraz wstążka, czerwona, poszarpana, przesiąknięta brunatną plamą. Po badaniach ustalono, że to krew i że należała do Zosi. Jednak znajdowało się tam również inne D N A, niezidentyfikowane, należące do dorosłego mężczyzny. Nie pasowało do Janusza, to zmieniło wszystko. Policja wznowiła śledztwo. Zabezpieczono obszar wokół miejsca, gdzie Andrzej znalazł torebkę. Pojawili się nurkowie, sonar, drony.
Przeszukiwano dno jeziora, ale nic więcej nie znaleziono. Zaczęto analizować osoby, które przebywały w tamtym rejonie tamtego dnia. Przesłuchiwano mieszkańców, pytano o auta, dźwięki, ludzi obcych. I wtedy odezwał się pewien myśliwy, pan Wacław, który przysięgał, że tamtego wieczora widział srebrne kombi zaparkowane w lesie. Stało tam około godziny. Nie rozpoznał tablic, ale zapamiętał wgniecenie na tylnym zderzaku. Policja zaczęła sprawdzać lokalnych właścicieli podobnych pojazdów. Trop prowadził do kilku mężczyzn. Jeden z nich zwrócił uwagę śledczych. Piotr Grzyb, były strażnik rybacki, który kiedyś pracował w rejonie jeziora, ale od lat był na uboczu. Od sierpnia nie był widziany we wsi, a jego samochód, srebrne kombi, miał identyczne wgniecenie. Policja dotarła do jego domu, starego gospodarstwa położonego kilometr od lasu. Grzyba nie było, ale na podwórku stał samochód. W bagażniku znaleziono włókna materiału odpowiadające ubraniu, które Zosia miała na sobie w dniu zaginięcia. Znaleziono też dziecięcą spinkę do włosów. Grzyba zatrzymano dwa dni później w Koszalinie, gdzie ukrywał się w hostelu. Był zaskoczony, ale nie stawiał oporu. Podczas przesłuchania był milczący. Ale po trzech dniach pod wpływem nacisku zaczął mówić. Zeznał, że widział Janusza i Zosię na wodzie. Zbliżył się łodzią, chciał pogadać. Potem, jak twierdził, wszystko się wymknęło spod kontroli. Zosia została zabrana do lasu. Janusz próbował ją ratować, został uderzony wiosłem, wpadł do wody. Grzyb nie próbował go ratować. Zosię przetrzymywał kilka dni w szopie. Potem nie chciał mówić dalej. Zapytany, gdzie jest ciało dziewczynki, spuścił wzrok. Nie szukajcie jej, powiedział. Nie ma już nic do znalezienia. Zeznania Piotra Grzyba nie zamknęły sprawy. Przeciwnie, otworzyły nowy, jeszcze mroczniejszy rozdział. Dla Marty oznaczały jedno – jej córka mogła jeszcze żyć. Mimo że policja była skłonna traktować słowa Grzyba jako przyznanie się do zabójstwa, brak ciała i niejasność w jego wypowiedziach podważały wersję wydarzeń. Marta chwyciła się tej niepewności jak ostatniej deski ratunku. Nie powiedział, że ją zabił, tylko że nie mamy jej szukać. A może ona wciąż gdzieś jest, zamknięta, przetrzymywana, powtarzała z coraz bardziej rozbieganym wzrokiem. Władze, naciskane przez opinię publiczną, musiały kontynuować poszukiwania. Grzyb wskazał ogólnie obszar leśny, kilka kilometrów na południe od jeziora, zarośnięty, nieprzebywany od lat. Tam miała stać szopa, w której rzekomo ukrywał dziewczynkę. Na miejscu znaleziono to, co mogło być potwierdzeniem jego słów. Zgniłą drewnianą konstrukcję z przegniłym dachem, wewnątrz porozrzucane resztki śpiworów, plastikowe naczynia, dziecięcy rysunek kredką na desce podłogowej, przedstawiający dom z dymem i dwie postaci trzymające się za ręce.
Na jednym z kantów widniał fragment napisu Zoo. Śledczy zabezpieczyli miejsce. Znaleziono ślady biologiczne, włosy, odciski stóp, resztki jedzenia. Na jednej ze ścian wyryto gwoździem datę dwadzieścia zero osiem. To mogła być ostatnia noc Zosi w tej szopie, ale co wydarzyło się potem, nadal było tajemnicą. Grzyb milczał. Nie odpowiadał na pytania, nie uczestniczył aktywnie w przesłuchaniach. Jego adwokat twierdził, że oskarżony jest psychicznie niestabilny, a jego relacje są niespójne. Jednak Marta nie mogła przestać działać. Sama zaczęła przemierzać lasy, rozmawiać z miejscowymi, leśnikami, włóczęgami. Każdy trop był dla niej wart podjęcia. W marcu pojawiła się nowa wskazówka. Grupa harcerzy z innego województwa, która biwakowała w okolicach Starego Tartaku, natknęła się na pustą przyczepę kempingową. W środku materac, dziecięce ubrania, pusta butelka po wodzie i kartka Zosia była tu, dwudziesty piąty zero osiem. Ręka pisma przypominała te z zeszytów Zosi. Policja przyjechała na miejsce, ale nie znaleziono śladów obecności osoby dorosłej. Czy dziewczynka była tam sama? Czy ktoś ją zostawił i wrócił? A może to prowokacja? Presja rosła. Media znów ruszyły do akcji. Programy śledcze, reportaże, analizy psychologiczne sprawców porwań. Marta nie miała już sił, ale nie przestawała. Jej twarz, wychudzona z podkrążonymi oczami, pojawiała się wszędzie. Gdy wzięła udział w konferencji prasowej, patrzyła w obiektywy jak w ostatnią szansę. Jeśli gdziekolwiek jesteś, Zosiu, jeśli to widzisz, mama cię szuka, mama cię kocha i nie przestanie. Kilka dni później policja odebrała anonimowy telefon. Męski głos zniekształcony mówił krótko: jeśli chcecie ją znaleźć, szukajcie w starej żwirowni przy torach, tylko tam. Połączenie przerwano. Miejsce, o którym wspomniano, było oddalone o dziesięć kilometrów, zaniedbane, zrujnowane. Teren był rozległy, pełen niebezpiecznych struktur, podziemi i zakamarków. Weszli tam w pełnym składzie. Policyjni antyterroryści, ratownicy, psy tropiące. Trzeciego dnia poszukiwań jeden z psów zaczął szczekać przy starym kontenerze. Wewnątrz znaleziono dziewczynkę. Zosiu, żywą. Była wycieńczona, odwodniona, ledwo mówiła. Jej ciało było wychudzone, pokryte siniakami. Oczy miała rozszerzone, jakby nie widziała światła od tygodni. Nie wiadomo, jak długo tam była. Kilka dni, tydzień, sama. Kto ją tam zostawił? Czy Grzyb miał wspólnika? Pytania mnożyły się szybciej, niż można było je zadawać. Zosia trafiła do szpitala w Szczecinie. Marta była przy niej niemal natychmiast. Gdy zobaczyła córkę, zawahała się. To nie była ta sama dziewczynka. Zosia była cicha, nieruchoma, unikała wzroku, ale gdy matka wzięła ją za rękę, coś w niej pękło. Łzy spływały jej po policzkach, a usta szeptały tylko: Mamo, mamo. Lekarze mówili o szoku pourazowym, o konieczności długiej terapii, o możliwości częściowej amnezji, ale dla Marty to nie miało znaczenia. Zosia była, oddychała, patrzyła. Grzyb został oficjalnie oskarżony o porwanie, znęcanie się i usiłowanie zabójstwa. Ale nadal nie przyznawał się do przetrzymywania dziewczynki w żwirowni. Śledztwo rozszerzono. Poszukiwano innych powiązanych osób. Analizowano każdy ruch, każdy sygnał G P S, każdy bilet parkingowy, który mógł coś zdradzić. Dla Marty, choć znalazła córkę, koszmar się nie skończył. Każde przebudzenie Zosi było przypomnieniem. Każda jej cisza raną. Każde pytanie bez odpowiedzi bólem nie do zniesienia. Ale żyły. Razem. Po odnalezieniu Zosi świat wokół Marty się zatrzymał, ale tylko na chwilę. To, co powinno być końcem koszmaru, okazało się początkiem zupełnie nowego, równie bolesnego, równie niezrozumiałego. Córka była obok niej, ale to nie była ta sama Zosia, którą znała. Dziewczynka, kiedyś energiczna, pełna śmiechu i nieustającej ciekawości, stała się cicha, czujna, jakby każda sekunda mogła przynieść nowe zagrożenie. Zosia nie chciała rozmawiać, nie płakała, nie krzyczała. Siedziała w szpitalnym łóżku z kolanami pod brodą, otulona kocem, z oczami wbitymi w jeden punkt. Reagowała na głos matki. Przytulała się, ale milczenie było jej nowym językiem. Psychologowie tłumaczyli, że to naturalne. Reakcja obronna organizmu, stan zamrożenia. Dajcie jej czas, mówili. Ale Marta bała się czasu. Bała się, że każdy dzień, w którym Zosia nie wracała do siebie, oddalał ją jeszcze bardziej. W ciągu kolejnych tygodni dziewczynka zaczęła powoli odpowiadać na pytania. Najpierw krótkimi słowami, potem pojedynczymi zdaniami. Mówiła o ciemności, o zamknięciu, o mężczyźnie, którego nie znała wcześniej, o szopie, o samochodzie, o głosach za ścianą, czasem krzykach, czasem śmiechu. Nie wszystko było jasne, nie wszystko logiczne. Część wspomnień wyglądała jak sny, ale jedno było pewne. Zosia przeszła przez coś, czego dziecko nie powinno nigdy doświadczyć. Grzyb siedział w areszcie. Śledztwo wykazało, że działał sam. Brak śladów innych osób, brak powiązań. Ale Marta nie wierzyła. Była przekonana, że ktoś mu pomagał. Może ktoś, kto wiedział, ale milczał. Może ktoś, kto był blisko, ale nigdy nie wzbudził podejrzeń. W takich sprawach prawda rzadko była czysta. Proces Grzyba rozpoczął się w czerwcu. Sala sądowa była pełna. Dziennikarze, mieszkańcy, rodzina. Marta zeznawała jako świadek, opowiadając o telefonie dziadka, o wieczorze zaginięcia, o poszukiwaniach, o znalezionej torebce.
Gdy przyszła kolej na Zosię, sąd zrezygnował z bezpośredniego przesłuchania. Jej relację odczytano z nagrania przygotowanego przez psychologa. W nim mówiła cicho, unikając wielu szczegółów, ale jedno brzmiało wyraźnie. Bałam się. Myślałam, że już nigdy nie wrócę. Grzyb słuchał ze spokojem. Czasem spoglądał na Martę, ale najczęściej patrzył w blat stołu. Nie okazywał skruchy, nie prosił o przebaczenie. Jego obrońca próbował podważać wiarygodność dziewczynki, sugerując zaburzenia pamięci, fantazję, stres pourazowy. Ale nikt na sali nie miał wątpliwości. Wyrok zapadł pod koniec lipca. Dożywocie bez możliwości ubiegania się o warunkowe zwolnienie przez trzydzieści lat. Marta nie czuła ulgi, nie było satysfakcji, tylko pustka. Po procesie wróciły do domku nad jeziorem. Marta wiedziała, że to miejsce przesiąknięte jest wspomnieniami, zarówno pięknymi, jak i przerażającymi. Ale Zosia chciała tam być. Może, żeby coś zrozumieć. Może, żeby coś pożegnać. Pierwsze tygodnie były trudne. Każdy szelest w lesie wywoływał niepokój. Każde pukanie do drzwi mroziło krew. Zosia budziła się z krzykiem. Nie potrafiła spać sama. Marta spała na podłodze obok jej łóżka, trzymając ją za rękę przez całą noc. Z czasem pojawiła się rutyna. Wspólne śniadania, spacery, krótkie wycieczki do sklepu. Zosia zaczęła znowu rysować. Rysunki były inne, bardziej dorosłe, mniej kolorowe, ale pojawiła się na nich ona sama. Z początku zamknięta w domku, potem stojąca na brzegu jeziora z mamą. Rysowała też dziadka, jako rybaka w łódce z uśmiechem. Marta założyła fundację, nazwała ją imieniem córki. Zajmowała się pomocą dla rodzin zaginionych dzieci. Doradzała, organizowała wsparcie prawne, psychologiczne, rozpowszechniała informacje o nowych przypadkach. To była jej forma walki. Jej sposób na to, by to, co się wydarzyło, nie było tylko tragedią, ale impulsem do zmiany. W sierpniu, dokładnie rok po zaginięciu, zorganizowano spotkanie nad jeziorem. Kapliczka, którą mieszkańcy postawili ku pamięci Janusza, została udekorowana kwiatami. Marta przemówiła krótko. Mówiła o ojcu, o jego dobroci, o miłości do wnuczki, o tym, że to dzięki niemu Zosia żyje, bo próbował, bo nie pozwolił, by odeszła bez walki. Zosia zapaliła znicz. Położyła na pomoście rysunek z łódką i dwoma osobami trzymającymi się za ręce. Potem długo wpatrywała się w wodę. Marta podeszła i objęła ją ramieniem. Stały tak w milczeniu. Trauma nie zniknęła. Będzie z nimi zawsze. Ale teraz miała imię, kształt, daty. Nie była już mgłą, tylko cieniem, z którym można nauczyć się żyć. Zosia wróciła do szkoły. Nie od razu, nie na pełen etat. Zaczęła od kilku godzin tygodniowo.
Dzieci były ciekawskie, niektóre okrutne w dziecięcy sposób, ale znalazła też nowe przyjaźnie. Ciche, delikatne, ale prawdziwe. Miała opiekę psychologiczną, zajęcia terapeutyczne, a przede wszystkim miała matkę, która nie zrezygnowała. Marta często powtarzała: nie jesteśmy takie same jak kiedyś, ale nadal jesteśmy sobą i to musi wystarczyć.